Ty, on czeka, to, to będziemy długo czekać, a on tam będzie wolne.
No nie wiem,
Popatrz, przecież może jechać, popatrz, ale spokojnie może jechać.
Cicho, ja mam czas.
Ciu, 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 nie.
Ale nie, nie, no.
Ej, za dużo przybliżyłem.
A to za autobusem mógłby jechać.
Nie, nie, spokojnie.
Ty, on się w ogóle nie zbiera nawet, tak. Ty.
To mama.
Weź, puśćcie ją, kurwa.
Ty, ja idę tam róg zatrzymam i przejedź. Za założycie się?
Oj, oj, oj.
A nie, na prawo będzie.
Była szansa, była.
Na prawo będzie jechał.
Pojedzie normalnie.
Ty.
O!
Patrz, patrz. Kurwa, brawo, wyjechali jej, ty, niech kurwa jedzie. Niech kurwa jedzie, panowie, niech kurwa. Ty, ona tam skręca w lewo, na, naprawdę w lewo.
No, skręca, skręca. Idę, idę i powiem.
Napierdol. Cicho, Hanna filmuje i żeby się nic nie odzywać.
A też odbyło? Nie, no ja pójdę powiem, bo mi się śmiać chce już.
Z tyłu za nami trąbią, no. My też zatrąbimy. Ty.
Patrz, patrz, patrz. Patrz, patrz.
Ty, patrz. Ja pierdolę! Patrz, ty, gdzie ty kurwa jedziesz? Brawo! Kurwy.
Kalawanki chyba jest.